Siema Madryt! Witam całą Hiszpanię! Wielkimi krokami zbliża się jubileuszowy 30. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Tym razem będziemy zbierać pieniądze dla zapewnienia najwyższych standardów diagnostyki i leczenia wzroku u dzieci. Przejrzyj na oczy, oto hasło naszego finału. Cieszymy się bardzo, że 30 stycznia zagracie z nami w atmosferze przyjaźni, wspaniałej zabawy. Zagrajmy jeszcze głośniej i z jeszcze większą pozytywną energią, tak żeby usłyszał o nas cały świat. W orkiestrową niedzielę spotykamy się w Madrycie. Zaczynacie o godzinie 12 i w planach macie mnóstwo atrakcji. Będą biegi, kiermasz zabawek, loteria, koncerty, a to wszystko z polskimi i hiszpańskimi akcentami. Przybywajcie licznie, zabierajcie znajomych, przyjaciół i bądźcie tego dnia razem. A ja już teraz pozdrawiam wszystkich, którzy grają z orkiestrą w Madrycie, Maladze, Barcelonie, Saragossie, na Costa Blanca, Majorce, Wyspach Kanaryjskich i po sąsiedzku na Gibraltarze. Wymieniłem wszystkich. Siema, kochani!